Cześć, witam Cię serdecznie. Z tej strony Bartek Sawicki. Oglądasz kanał poświęcony astrologii ewolucyjnej, tego, w jaki sposób być swoim astrologiem i w jaki sposób śledzić swoją drogę ewolucji. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, czym jest Pluton w domu dwunastym. Pluton w domu dwunastym i dom dwunasty to jest archetyp inaczej ryb. Jest to archetyp, um, który władany jest przez znak ryb, przez dom dwunasty, a także przez Neptuna. Dom dwunasty jest to ostatni dom astrologiczny i ten dom oznaczany jest jako kulminację wszystkich wydarzeń. Czyli jeżeli jest, jest tak jakby metafizyczny, jest coś takiego, co nazywa się metafizyczną podróżą bohatera, który to e, musi przejść tak jakby przez, e, przez wszystkie próby, wszystkie misje po to, aby wrócić do swojej własnej esencji, do esencji tego, tego kim jest ten właśnie bohater. I to jest na przykład reprezentowane przez mit Herkulesa, który musi wykonywać różne prace, przez w zasadzie postać Jezusa, który także konsultuje się z różnymi apostołami po to, aby dyskutować w ogóle sens tego, kim on jest i po to, aby w zasadzie móc znaleźć drogę z powrotem do Boga poprzez swoje zmartwychwstanie. Tym jest w zasadzie dom dwunasty. I tutaj osoba, która rodzi się właśnie z Plutonem w domu dwunastym, jest to osoba, która stara się zrozumieć i połączyć swój sens istnienia, swoją tożsamość z tym, kim lub bądź czym jest Bóg, z tym, czym jest źródło, z tym, co w zasadzie daje nam życie. I tutaj um, musimy wiedzieć o tym, że istnieją pewne płaszczyzny, płaszczyzny tego, w jaki sposób człowiek jest w stanie identyfikować się. Um, posiadamy ego, czyli posiadamy coś, co jest zbudowane i reprezentowane przez archetyp raka jako naszą samą tożsamość, czyli jak ja widzę siebie. I posiadamy również duszę, posiadamy coś tak jakby głębszego i to może być reprezentowane właśnie przez archetyp skorpiona, czyli posiadamy coś, co tak jakby stara się zrozumieć swoją własną naturę poprzez metamorfozę, poprzez ewolucję, poprzez tak jakby zdobycie doświadczeń i uczenie się z tych doświadczeń. Ale jest również um, poziom wyższy niż dusza. Jest to poziom w zasadzie Boga, poziom Boga, który Praktycznie ciężko jest, ciężko jest tak jakby uświadomić sobie jako ego i jako dusza. Dlatego to jest taki poziom, który w zasadzie trudno jest zrozumieć ludzkim, fizycznym okiem, tak jakby nie da się tego przez szkiełko i oko zmierzyć. I teraz wracając do tematu, Pluton w domu dwunastym. Dla tej osoby, dla tych osób w zasadzie Bóg, źródło bądź coś, co daje nam życie, coś, co spowodowało nasze istnienie, Bóg stara się, aby, aby ta osoba, ta, ta dusza znowu tak jakby powróciła do, do tego, co ją stworzyło, do Stworzyciela. Jest takie pod, podświadome przyciąganie do, do Stworzyciela i to nie jest, to nie jest proces, który jest tak jakby jest różowy, nie jest prosty. Jest to dosyć trudne położenie, posiadając, posiadać Plutona w domu dwunastym, ponieważ na ogół ludzie identyfikują się z tym, kim są. Ludzie identyfikują się z daną osobowością, z daną pracą, z daną przynależnością do grupy, do, do, do danego kraju, do tego typu rzeczy. I posiadając Plutona w domu dwunastym, taka osoba będzie w pewnym sensie miała trudność z tym, aby zaufać, ponieważ teraz, teraz w zasadzie tutaj intencją ewolucji jest to, aby swój sens ego, czyli dana dusza swój ego z sensu osobowego przeniosła na sens duchowy, czyli tego, co w zasadzie źródło bądź Bóg chce od nas. Czyli te osoby mogą na przykład być uwikłane w różne tak jakby marzenia. Mogą posiadać marzenia, aby być super prawnikiem, albo na przykład być super lekarzem i one będą starały się to zrobić cały czas, starały się dążyć do tego, jednak coś będzie blokowało ich trudy. I to, co blokuje trudy, tak jakby, to jest w zasadzie to przyciągnięcie, przyciągnięcie uwagi tej osoby, tej duszy do, Pluto, do, do Plutona, do, do Boga w zasadzie. Czyli ktoś, kto posiada Plutona w domu dwunastym, to jest osoba, która może dążyć za spełnianiem marzeń, jedno po kolei, drugie, następne, trzecie marzenie i tak dalej, i tak dalej. I te marzenia nigdy nie będą w pewnym sensie dawać jej satysfakcji, ponieważ są to marzenia, które są um, w świecie fizycznym. Czyli w świecie fizycznym ta osoba, jeżeli ona będzie miała takie poczucie, um, takie wewnętrzne poczucie, że ma jakieś marzenie, ma jakieś coś do zrobienia i po osiągnięciu tych marzeń, po osiągnięciu tych um, zamierzeń, tych um, um, celów, ta, ta osoba nie będzie czuła satysfakcji. I to może dziać się dlatego, ponieważ tutaj impulsem duszy jest to, aby zjednała się ona z Bogiem, aby zjednała się i zaufała w coś, co nie jest kontrolowane tak jakby ludzką myślą, w coś, co nie jest kontrolowane poprzez fizyczność. Czyli tutaj dla, dla niektórych osób z Plutonem w domu dwunastym one po prostu będą miały problem z tym, aby zaufać. A tutaj lekcją jest właśnie nauczenie um, się tego, jak zaufać w niepewność, jak żyć w niepewności. Dlatego wcześniej wspomniałem, że jest to trudne, ponieważ um, tutaj może istnieć ryzyko tego, że niektórzy będą tak jakby zatracali swój, swój sens um, ego i sens osobowości. I to dzieje się właśnie, ponieważ tutaj jest ten podświadomy tak jakby impuls do tego, aby zrozumieć Boga, a Bóg w zasadzie nie operuje w takich, w takich, w takim słownictwem, takimi w zasadzie definicjami, jakimi my jesteśmy w stanie operować. Czyli tutaj ktoś z Plutonem w domu dwunastym po prostu musi nauczyć się, że wszystkie tak jakby marzenia, wszystkie jej zamiary, to wszystko w pewnym sensie stanowi pewnego rodzaju przeszłość. Ponieważ archetyp dwunasty, dom dwunasty to jest kulminacja wszystkich wydarzeń, czyli jeżeli wyobrazimy sobie, że dana dusza posiadająca Plutona w domu dwunastym jest w trakcie kulminacji, to oznacza, że ona w pewnym sensie doświadczyła w pewnym stopniu każdego z archetypów znaku zodiaku. Czyli tutaj um, ta osoba stoi w pewnym sensie na takim rozstaju dróg i, i w zasadzie stoi przed, może nie na rozstaju dróg, ale stoi przed tak jakby postawieniem kroku w nieznane, a za nią jest tak jakby wszystko, co już wcześniej znała. Mówię o tym dlatego, ponieważ właśnie archetyp ryb, który jest związany z domem dwunastym, to jest tak jakby mieszanka wszystkiego, co jest możliwe. I tutaj każda z dusz, ona posiada dwa, tak jakby um, posiada tak zwane um, pragnienie. I to pragnienie może tak jakby, tak jakby odseparować się od tego, co stworzyło, ale w tym samym powrócić. I tutaj um, marzenia związane tej, tej osoby, marzenia i, i świat, który ona chce sobie zbudować, te wszystkie um, sytuacje już po osiągnięciu ich mogą nie dawać jej satysfakcji, ponieważ tutaj um, dana dusza żyje tak jakby przeszłością. Ona chce w pewnym sensie odświeżyć to, co jest, to, co, to, co tym, tym jak żyła i tym, kim była w przeszłości, ponieważ to jest tak dobrze dla niej znane. Pluton jest to, jest to bezpieczeństwo emocjonalne, czyli ona będzie wiązała swoje bezpieczeństwo z tym, tak jakby z rzeczami, które w pewnym sensie już doświadczyła wcześniej. I ponieważ Pluton w domu dwunastym to jest również nauczenie się wiary, wiary w to, że w zasadzie opatrzność boska pokaże ci, w jaką stronę iść i, i w zasadzie um, co powinieneś robić w tym życiu, ta osoba będzie miała trudności z zostawieniem tego, co tak jakby przeszłości, z zostawieniem tego, co wcześniej znała, ponieważ tutaj przyszłość jest wielką niewiadomą. Przyszłość jest czymś, co nie daje stabilności. Dlatego Pluton I w domu dwunastym on powoduje, że ta osoba musi poddać się. Poddać się w ogóle czemuś nowemu, po to, aby nowy cykl mógł, poddała się tak jakby niewiadomej, po to, aby nowy cykl mógł powstać, który reprezentowany jest przez, przez, przez znak barana, czyli dom pierwszy. Czyli tutaj istotnym, istotną rzeczą dla tych osób jest to, aby wyrobić sobie świadomość archetypu Panny, który jest punktem polaryzacji dla tego Plutona. I tutaj każdy znak zodiaku posiada swoją przeciwność. I każdy znak zodiaku nie jest w żadnym stopniu tak jakby ekstremalnością. Czyli tutaj, jeżeli ktoś posiada Plutona w domu dwunastym, to nie jest tylko to, że tak jakby dom dwunasty jest aktywowany. Ponieważ każdy, każdy ze znaków zodiaku on posiada przeciwny znak. Musimy patrzeć na, na, na całą oś, czyli na te obydwa znaki i jak ta energia balansuje się. Czyli tutaj punktem polaryzacji Plutona dla domu dwunastego jest dom szósty. Czyli tutaj zalecane jest przez, przez Jeffrey Wolf Green, zaleca ogólnie, że, że dla osób w, z Plutonem w domu dwunastym ważne jest, aby wyrobić w sobie um, i nauczyć się znajomości jakiegoś systemu, który spowoduje, że te osoby będą w stanie analizować siebie cały czas, ponieważ tendencją dla osób z Plutonem w domu dwunastym jest to, żeby one odpłynęły w ogóle w marzenia i odpłynęły i w pewnym sensie odrzu- od, odłączyły się od życia fizycznego, ponieważ tutaj intencja jest, intencja jest tak silna, aby one w zasadzie szukały Boga i zaufały Bogu, co nie jest proste. Te osoby będą podświadomie po prostu mają ryzyko tego, że będą zażywać alkoholu, używek różnego rodzaju po to, aby w zasadzie odpłynąć w tą nicość i, i stracić tak jakby grunt pod nogami. I tutaj z pomocą dla takich osób właśnie um, tak jakby pomocą jest dom szósty, czyli archetyp Panny. Dla tych osób ważne jest, aby, aby znaleźć sobie system jakichś wierzeń, system w pewnym sensie usystematyzowany, usystematyzowaną technikę tego, jak one mogą siebie analizować, po to, aby w zasadzie mogły śledzić swój rozwój krok po kroku. Takim śledzeniem rozwoju krok po kroku i ulepszaniem się cały czas jest właśnie Panna. I jest też również pojęcie tutaj karmy jogi, czyli te osoby, to polecane dla nich jest to, aby znalazły sobie w zasadzie pracę, która w pewnym sensie będzie służyła jak taki wehikuł, przez który będą mogły poznać Boga. Czyli tutaj dom dwunasty naturalnie jest symbolizowany przez różnego rodzaju instytucje, więzienia, przez różnego rodzaju szpitale, tego typu rzeczy, ponieważ jest to naturalne odniesienie się do archetypu wagi, czyli do, do polaryzacji ryb. Czyli poprzez służbę czemuś, poprzez służbę komuś, one tak jakby służą Bogu i służą zrozumienia, bo, zrozumieniu, służą tak jakby Bogu w pewnym sensie poprzez to, co robią. Czyli tutaj źródło i tam w zasadzie Bóg stara się rozmyć, rozmyć sens, sens tak jakby ego osób, które posiadają Plutona, Plutona w domu dwunastym. Dlatego, żeby one nie straciły tak jakby gruntu pod nogami, żeby wiedziały, co się dzieje ich w życiu, tutaj koniecznością jest wyrobienie w sobie pewnego rodzaju nawyków, które, spowod- które będą pomagały im śledzić swój rozwój. I tym właśnie jest to pojęcie karma jogi, pojęcia, może to być również system, dajmy na to astrologii, albo jakiś system buddyjski, jakieś wierzenia, czegoś, co w zasadzie pozwoli im śledzić ich rozwój. Dlatego to jest dosyć um, trudne położenie Plutona. Jednakże jest to położenie Plutona, które powoduje, że, że dana osoba ma duży potencjał w tym, aby tak jakby zrozumieć całość, zrozumieć całokształt tego, tego, czym jest w ogóle ludzkie życie i tego w zasadzie, czym jest ludzka wędrówka. I osoby tutaj z Plutonem w domu dwunastym, one są bardzo wrażliwe, one posiadają um, tak jakby wrażliwość na wszystko, co dzieje się dookoła nich. Ponieważ ich sens ego w pewnym sensie um, zatraca się i tak jakby z kierunku ego personalnego bierze kierunek na ego boskie, czyli ego ogółu, te osoby będą wrażliwe na, na wszelkie zmiany w ich własnym ego. I to może powodować różnego rodzaju problemy um, zdrowotne również, ponieważ jeżeli te osoby będą przeciwstawiać się temu impulsowi, to życie w pewnym sensie spowoduje to, że one, że one będą musiały, chcąc czy nie chcąc, zacząć zwracać swoje oczy ku, ku Bogu, ku, ku, ludzkiej, ku, ku tak jakby energii boskiej. I to może powodować różnego problemy zdrowotne typu dementia, typu jak zanik pamięci, typu w pewnego rodzaju ubezwłasno, ubezwłasnowolnienie. I, I to powoduje to, że te osoby będą zmuszone w pewnym sensie do tego, aby zrozumieć, w jaki sposób działa Bóg w zasadzie. I teraz istnieją takie um, trzy również reakcje na, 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 każdego, na każde położenie Plutona. I tutaj um, ci, którzy w zasadzie odrzucą tę intencję i ten impuls od źródła po to, aby, aby starać się zrozumieć Boga, dla tych osób właśnie, tak jak wspomniałem, to, to może spowodować pewnego rodzaju choroby. Czyli jeżeli one nie będą tak jakby współgrać razem z tym, czego chce od nich Bóg i czego chce ich dusza w zasadzie, wtedy one, życie spowoduje w jakiś sposób, że zostaną one zmuszone do tego w taki, a nie inny sposób. To może być z pierwszą reakcją. Kolejną reakcją jest to, że po prostu ktoś taki może żyć jedną nogą w takim świecie iluzji, tak jakby w świecie marzeń, a jedną nogą w świecie rzeczywistym. I to mogą być osoby, które w pewnym, w pewnym sensie um, jakoś używają tej energii po to, aby pomagać innym, po to, aby w zasadzie um, użyć tej, tak jakby tego potencjału do znajomości Boga po to, aby otworzyć oczy innym i pokazać, że świat rzeczywisty to jest tylko i wyłącznie jeden procent tego, co jest możliwe do, w stosunku do ludzkiej percepcji. I, i trzecia, trzecia taką reakcją jest to, że po prostu ktoś z Plutonem w domu dwunastym po prostu zaufa w to, tak jakby w to, co jest niezrozumiałe i zaufa w to, co w zasadzie źródło chce im mu pokazać. Czyli są to osoby, które zupełnie tak jakby zaufały w to, czego nie wiedzą. Zaufały w to, że, że, że życie po prostu jest nieprzewidywalne i że świat po prostu duchowy, nie da, świata duchowego, że nie da się go opisać tak jakby w, w żadnych słowach, tak jakby. Czyli są to osoby, które zupełnie skoczyły tak jakby na bungee w nicość z zamkniętymi oczami i zaufały Bogu. Czyli tutaj one odrzuciły wszelką kontrolę, wszelką egotyczną kontrolę ich życia po to, aby w zasadzie być zjednoczonym z jakiś, w jakiś sposób z Bogiem. Tym też jest archetyp ryb, który w zasadzie kończy tą podróż bohatera, mistyczną podróż bohatera w zasadzie. Ten bohater wraca do tego, co stworzyło go, wraca do łona, tego, co w zasadzie dało mu życie i tchnęło życie w jego, tak jakby, w jego żyły, w jego, w jego ciało. Dlatego tym jest Pluton w domu dwunastym i osoby te posiadają bardzo, bardzo mocno stymulowaną szyszynkę, czyli organ, który odpowiada za to, jak, za, za to, jak tak jakby ludzki, ludzkie organy fizycznej percepcji są w stanie zmutować się po to, aby widzieć rzeczywistość duchową. Czyli te osoby, bardzo dużo osób posiadających Plutona w domu dwunastym to są osoby, które posiadają umiejętności typu medium, typu jasnowidz, ktoś, kto jest jasnosłyszący, tego typu rzeczy. I te osoby um, często są wrażliwe na tego typu tak jakby niuanse, które ciężko jest wyhaczyć tak jakby ludzkim fizycznym okiem. I ja mówię tutaj o prawdziwym jasnowidzeniu, prawdziwym, bycie prawdziwym medium, ponieważ w naszych czasach wiele osób po prostu niestety miesza tak jakby wyobraźnię z tym, co jest naprawdę duchowe. Co jeszcze? No, w zasadzie jest to również proces tego, że Dla osób z Plutonem w domu dwunastym, ta osoba, która posiada to, ona w pewnym sensie uczy się, że jest, że jest w stanie kreować rzeczywistość razem z Bogiem. Czyli tutaj ta separa-, separ-, separacja jej egotycznych zachcianek, podczas gdy ona zwróci swoje oczy ku Bogu, ona zrozumie, że w zasadzie Bóg posiada dla niej plan. I ona jest w stanie współtworzyć plan boski poprzez, poprzez swoje życie w pewnym sensie. Czyli wszystko to, co ona uważa za marzenia, wszystko to, co ona uważa za, za cele i coś takiego, za, za, za ideał w pewnym sensie. Jeżeli to, co ona właśnie widzi jako ideał, pochodzi z egotycznych zachcianek, wtedy um, te zachcianki zostaną zablokowane i, i w zasadzie Bóg pokaże jej nową drogę. I tu jest kwestia tego jest, żeby w ogóle zauważyć i, i nie walczyć z tym impulsem, ponieważ jeżeli ta osoba czuje podświadomie, że, że wszystkie jej takie jakby um, trudy w pewnym sensie one palą się na panewce, czy jakoś tak się <laughs> to mówi, to wtedy ona zaczyna rozumieć, że jest dla niej jakiś inny plan. Jeżeli to, co ja chcę, nie jest w stanie być urzeczywistnione, może ja po prostu powinienem przestać walczyć o to i może po prostu życie pokaże mi coś nowego. I w tym momencie właśnie wkracza Bóg. Wkra- wkracza Bóg, który pokazuje, że jest jakiś inny plan dla ciebie i w zasadzie musisz tylko i wyłącznie zrozumieć i zaufać mi po to, aby w ogóle ten plan mógł się realizować. A tym planem właśnie jest zjednoczenie się z Bogiem i po prostu zrozumienie poprzez ludzką istotę tego, czym jest Bóg i zrozumienie tego, jak życie w zasadzie zostało tchnięte i dlaczego zostało tchnięte w życie, w ciebie i właśnie dlaczego ty posiadasz Plutona w domu dwunastym. Mam nadzieję, że to jakoś przybliżyło ci znajomość tego, czym jest Pluton w domu dwunastym. Nie jest to proste położenie, jest to dosyć trudne, są to dwa archetypy trudne do, do tak jakby połączenia ze sobą razem. Nie jest to łatwe położenie Plutona i takie osoby posiadają duży potencjał do bycia duchowymi, jednakże wymaga to poświęceń, wymaga to dużo poświęceń i po prostu, żeby nie odpłynąć, że tak powiem, te osoby muszą tak jakby ułożyć sobie w pewnym sensie system, który będzie powodował, że one krok za krokiem będą twardo stąpać po ziemi, po to, aby w zasadzie, um, aby zrozumieć tak jakby progresywnie to, w jaki sposób Bóg przejawia się w ich życiu. Dlatego Punkt polaryzacji Plutona tutaj to jest właśnie Panna. Służenie innym, bycie posłusznym do, w stosunku do Boga, bycie posłusznym i zrozumienie, że jest jakiś inny plan dla ciebie i podczas gdy ty czynisz dobro dla innych, czyli podczas gdy ty wykonujesz karma jogę tak zwaną, czyli pracując na, na czyjąś korzyść, na rzecz innych, nie oczekując nic w zamian w pewnym sensie, to daje ci zrozumienie, że wtedy zaczniesz tak jakby czuć głęboko połączenie z Bogiem. W przeciwności do tego, gdy, gdy wykonujesz jakąś pracę tylko po to, aby tak jakby osiągnąć swoje jakieś tam zachcianki, swoje egotyczne potrzeby. To był Pluton w domu dwunastym. Jeżeli, jeżeli jesteś zainteresowany um, wsparciem mnie w jakiś sposób, możesz sobie wejść na linki podane w opisie filmiku. Jeżeli posiadasz Plutona w domu dwunastym i jeżeli on objawia się w Twoim życiu w jakiś sposób, w którym tutaj przybliżyłem Ci, może podziel się z nami tym wszystkim i to będzie w stanie pomóc również innym, którzy posiadają takiego Plutona, co w zasadzie pomoże nam wszystkim w pewnym sensie zrozumieć, w jaki sposób astrologia obrazuje rzeczywistość. To wszystko już na dzisiaj i dziękuję Ci serdecznie. Pozdrawiam.